Ok, sprawdźmy, jak to działa w praktyce. Zdefiniowaliśmy oś technologiczną. Dzięki temu mamy dostępną taką zakładkę jak Commissioning. W tej zakładce możemy aktywować naszą oś i w takim trybie uruchomieniowym sprawdzić podstawowe funkcje. Możemy wyzwolić na przykład joga, zadajemy parametry, klikam forward i mój napęd porusza się z prędkością pięćset stopni na sekundę. Puszczam przycisk, napęd zatrzymuje się. W drugą stronę również działa bez pudła. Sprawdźmy, jaki opór stawia ten napęd. Silnik indukcyjny ma zazwyczaj problem z trzymaniem pozycji przy zatrzymanym wale. Całkiem dobrze radzi sobie podczas obrotu wirnika, natomiast ma problem z trzymaniem. Jeżeli wytrącę napęd z, z zadanej pozycji, jak widzisz, próbuje on doregulować do pozycji zadanej. Przy większej prędkości nie jestem w stanie zablokować wirnika.